Cześć wszystkim, z tej strony Shadow, to jest już chyba piąty odcinek z Colony Survival, jeżeli się nie mylę. Może tak? Chyba tak. I znowu nie mam co robić. O kurde. Powinienem sobie jakiś plan na odcinek wymyślić, co w nim tu robić, ale za bardzo też nawet nie ma co robić. Jak na razie to co robić, to jest praktycznie no badać dalej różne rzeczy. Ale co mogę tu badać? Co by to wybadać? Aha. Może by im jakieś... Czy oni są jakaś, nie wiem. Może faktycznie dać im jakieś takie, nie wiem, coś, żeby się cieszyli. Hmm. No można by w sumie. Nie wiem, po co to jest. Ale coś tam, latarnia. Hmm. Może by się nam przydała. Ale nie mam ołowiu ani kryształu. Bieżnia wytrawna. Stalowe narzędzia. Nie wiem, po co to jest. Okej. A co tu mamy? Czyli to musimy wybadać, żeby mieć jeszcze jedną broń. Wow, po prostu. Uff. Super. Bardzo pomysłowe. Dobra. E, coś tu jeszcze jest? Jakiś luxury mill. O jacie. Dużo tego. Hmm. To no prosiłbym o to. Podstawowy worek i obrobione żelazo. pięćdziesiąt aż? Tego też pięćdziesiąt? O jacie. Hmm. Rybki nam się przydadzą. Możecie to badać. No i tak. Wy to już poszliście spać pewnie. Dobra, ciemniej trochę. Tam sobie latarkę wyłączył. O, super. I tak, co tam się dzieje? Mamy te bełty do kuszy i mamy tą kuszę. I mamy kusznika, który to trochę długo chyba się ładuje.
No, już da się. Spróbuję go uszczelić. Ło! Trafiłem go. A może tamtego się uda? Zobacz. No, prawie, bliżej, troszkę, o. No, skręcił dziad jeden. Trafiłem w niego, bo widać to było. A ja nie umiem strzelać. No, teraz dopiero w niego trafiłem. O, trafiłem w niego też, dobra. No to, to nie trafiłem już. Dobra, nie będę tych bełtów marnować. Kurde, nie wiem, czy tej serii po prostu sobie nie, nie skończyć, bo to będzie nudno strasznie w końcu. No, może być to chyba już dobry pomysł, żeby tą serię skończyć, bo ta gra jest nudna strasznie. Nic tu nie ma do roboty. Kurde. Może przyspieszyć tak jak w Rimworldzie, to o, to by było w sumie dobrym pomysłem. Ciekawe, czy jest mod jakiś na to, żeby to zrobić. Ty, może będzie. No ciekawe. No ale nie ma nic robić, no. Kurde. Może coś się pokopię jeszcze tam. No może być. No. Może by banner upgrade'ować. Hmm. No dobra, to ja se pokopię. No tak, dokopałem się, tutaj już jest dół. Tu chyba nic nawet nie ma innego. Więc yy, albo bym musiał się kopać trochę dalej. Czy nie dalej, tylko głębiej. To już bym musiał poszerzyć baner jeszcze bardziej, bo jeszcze poszerzyłem go trochę. Albo gdzieś tam wyżej rozkopać, ale tam wyżej teraz już nic nie ma, bo taki obszar tam poodkrywałem. Tutaj widać taki obszar odkryłem i tam tylko złoto i węgiel jest. Więc tak średnio. Tam cokolwiek jest. Tutaj też w ogóle nic nie ma. Więc słabo. Może coś jeszcze tu znajdę. Rozkopałem tutaj wszędzie jeszcze na trzy kratki. Tam w dół. I nic totalnie tu nie ma. Więc tak średnio coś jest jeszcze tutaj ciekawego do wykopania. No nie ma. No tam by się jeszcze świetnie przydało.
No. Więc nie, muszę się nauczyć nie stawiać tyle pochodni, ile w Minecrafcie, bo to już w Minecrafcie to, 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 to trochę w sumie. Ogólnie z tymi pochodniami tutaj jest, bo one świecą jak y, jakieś latarnie uliczne czy coś. To jakby słońce wsadzili do środka trochę, tak jest w sumie. Kurde, w sumie to można zrobić jedną rzecz. Można spróbować zn- znaleźć jeszcze limit po prostu wysokości w tej grze, jeżeli coś takiego jest. No i można spróbować zrobić jakąś, nie wiem, wieżę. Tylko jak? Hmm. Nie wiem, czy na środku budynku ją budować, ale myślę, że yy, trochę się wy, wybudowanie tego budynku przydało. Gdzieś na tej platformie sobie zrobię wieżę. Żeby po prostu sprawdzić, czy ta gra ma jakiś limit wysokości budowania, czy nie. Może nie mieć, to już będzie ciekawe. No. No i ja się wybudowałem wysoko i trochę tak myślę, że już może nie być niczego takiego. I tak, yy, wieży do księżyca nie wybudujemy, bo księżyc nie jest czymś, yy, nie jest czymś fizycznym, jak na przykład blok czy coś. To jest po prostu yy, niebo, czyli taki po prostu, no, tekstura nałożona naokoło, więc no, wieży do księżyca się nie wybuduje. Ale do chmur to już można by spróbować. No i tak, pozostały jeszcze jakieś schody tu budować na tą wieżę. No i sprawdzić, czy ta gra faktycznie ma jakiś limit wysokości budowania, czy po prostu można sobie wybudować wieżę w górę. Tak, żeby po prostu nie było widać niczego po prostu. Ciekawe, czy jakby się wybudowało wioskę na, na, na... Można by spróbować kiedyś, jakbym chciał robić jeszcze, nie wiem, drugi sezon z tej gry. Albo faktycznie odcinki następne mogą już nie wyjść na przykład z tej kolonii, jak już wybadałem wszystko, bo celem moim to będzie po prostu, nie wiem, czy wybadanie po prostu tego i tego i zrobienie szybowca i tych, tych muszkietów. Co?
I zrobiłem po prostu muszkietów yy, i szybowca i myślę, że jak to się zrobi, jeżeli nie znudzi mi się granie tego save'a dotychczas, to można jeszcze potem spróbować zrobić wioskę na, na, na podniebnych pałach. Tak jakby, nie wiem, wioskę na, na, na słupach albo na wodzie. Tylko nie wiem, czy jakbym zrobił wioskę na pałągach, na pałach, to nie wiem, czy by się nie włączył ten taki tak zwany tryb oblężenia, gdzie ludzie jedzą dwa razy więcej, ale zombie nie mogą do mnie przyjść. I to mogłoby się coś takiego stać faktycznie. No i limitu wysokości w tej grze chyba nie ma. Bo to nie wygląda, jakby miał być jakiś limit wysokości. Ja już tu chyba wybudowałem z ponad chyba dwieście, na pewno ponad dwieście bloków, nie wiem, czy nawet nie trzysta bloków zużyłem na wybudowanie tej wieży w górę. Jakoś ona się, tu widać nawet cień tej wieży. Jakby ona się nie kończy. No nie ma jakiegoś limitu, za bardzo nie widać, na którym bym miał skończyć budowanie. Więc tak trochę dziwnie. Znaczy, może twórca zapomniał. I przy okazji sobie tak rozmyślałem nad powstawaniem tej gry i w sumie wpadłem na pomysł, że ktoś, kto chciał tą grę stworzyć, miał w głowie, żeby połączyć Minecrafta z RimWorldem. Może tak było. Nie wiem, ale właśnie taki Minecraft yy, z budowaniem kolonii. No i tyle. I tak. Nie widzę tej limitu za bardzo. Chmury. Do chmur dotrzeć raczej się nie da. Tak nie wygląda, jakby się dało. Chociaż można by spróbować. No i tak. Te chmury to nie wyglądają, jakby miały się dotrzeć. Tak samo jak z księżycem chyba jest po prostu. No i <laughs> jak będę spadać, to przynajmniej mogę zejść sobie na jakiś niższy stopień po prostu spaść, a nie na sam dół. A to serio końca nie widzę, trochę mi się to nie podoba nawet już. No i nie fajnie. No i tak, już wyszedłem z zasięgu mojej kolonii i sobie właśnie zdałem sprawę, że coś się zombie będą spawnować. Więc trzeba to zamurować. Coś.
No ale tak. Ten limitu budowania w tej grze wygląda na to, że chyba po prostu nie ma. <laughs> I tyle. Bo jeśli to miał być taki sam jak w Minecrafcie, to już chyba ten, co jest w Minecrafcie, mogliśmy przeskoczyć, prze, przewyższyć, bo to nie wygląda jak trzysta ileś kratek. Ciekawe, czy da się jakoś tu włączyć? Nie, nie da się tu włączyć jakiś e, tego. I zaczynam powoli się gubić, gdzie mam schody budować. Zbuduję sobie te sto bloków. Po prostu, może. I będzie koniec tych schodów. Bo już limitu w tej grze to totalnie nie widać nigdzie. To mi trochę się nie podoba w sumie. Tylko limitu nie ma. Fajnie jakby był coś. O, takiego nieba to ja żebym tu jeszcze nie widział. I widzimy całą mapę z góry, kwadrat. Wow. Nie ma żadnej mgły. To, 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 to nie. I tak, y, gdzie ty jeszcze te schody zbudować? Tutaj gdzieś. No dobra. czterdzieści bloków mi zostało, nie wiem, czy się wyrobię do, do, do nocy, bo zombie się w nocy spawnują, a tutaj się zombie już będą spawnować, jeżeli mogą się spawnować na czymś wysokim. Baner już tu nie sięga. Jak mi tu baner sięga? To jest jakieś kilkaset kratek w górę. No jest już końcówka. Kilka tych bloków. Trzeba tam stawić. No i będzie taki trochę koniec. I będę miał wielki słup, na którym totalnie nic nie ma. No przynajmniej teraz mogę spaść na sam totalnie dół i się rozpędzić do e, <laughs> prędkości światła. Się robi problem, bo już zombie przyszły. O, została mu kreska życia. Zombie. On gdzie idzie? On, on nie wie, co zrobić. No to dobrze. Jeżeli on tutaj zejdzie jakoś, to nie będzie fajnie. On już chyba kogoś zabił. Ona raczej nie jest moja kolonia. Tego nie robicie. No bo to macie robić, to robicie sobie, super. Ten zombie nie wie, jak zejść, więc jesteśmy tu bezpieczni z tej strony. Wie, ta wieża przez to, że to, to te, ten księżyc na nią świeci, ona się tak porusza. Jest taki trochę zegar słoneczny się z tego <laughs> zrobił, z tej wielkiej wieży. No tak, ta wieża sięga gdzieś tam daleko. Jest naprawdę wysoka. I limitu budowania w tej grze nie ma.
No tak. Czego mogą się spodziewać? No mogliby zrobić jakiś limit budowania, chyba że zrobili limit budowania typu tysiąc bloków. Może tak też być. Nie chce mi się budować tysiąca bloków w górę. To byłoby bez sensu. Ten zombie cały czas tam chodzi, nie wie co ma ze sobą zrobić. Trochę tak jak ja. W sumie. No ale cóż, no nie ma co robić. Za bardzo zostało nam w sumie tylko po prostu czekać, aż się technologia wybada i tyle. Bo za bardzo brnąć w te wszystkie punkty mi się nie chce, bo nie mam po co w sumie. Mogę wydajność punktów zupgrade'ować. Super, bardzo potrzebne. Mi to jest w tej chwili naprawdę. Można go spróbować ustrzelić tam wodę. No ciekawe. A on tam idzie do góry. A tych zombie jest tu w ogóle więcej. Tam jakiś się chodzi. W sumie tak, no bo to jest dużo i one schodzą chyba. Tak, one schodzą. No ciekawe. Naprawdę ciekawe. <laughs> Jak te zombie schodzą. No powodzenia, których to się zrespi na samej górze, to powodzenia w zejściu przez te schody. To będzie chyba trwać kilka dni normalnie. Pielgrzymka na dół. Pielgrzymka na dół schodów będzie <laughs> wtedy dla niego. W sumie dlaczego ja schodzę schodami? Mogę przecież zeskoczyć. No i nic tu się nie dzieje. To może być chyba ostatni odcinek tej serii, bo już zaczynam się bardzo nudzić w tej grze. Po prostu, że nie mam co robić. Serio, to jest strasznie. Myślę, że ten odcinek skończę po prostu na dwudziestu minutach, bo tu nie mam co robić. Jeszcze powybijać zombie. Mieczem na przykład. Nie no, tych zielonych zombie się tu robi coraz więcej. Ale nasi kusznicy robią to co na kuszników. W sumie to nie są kusznicy, tylko kusznik. Mam jednego kusznika i dwóch łuczników i oni totalnie wystarczają na taką ilość zombie. To trochę dziwi. Można jeszcze tą ilość zwiększyć. No bardzo wysoka. No bardzo wysoką ilość zombie. Szkoda, że nie mogę mu jakoś, nie wiem, priorytetu ustawić, żeby... Kurde. Nie wiem, ja bym chciał, żeby oni dodali coś takiego, że jak tutaj się, się klika na przykład na kury i on tu ma te, te rzeczy tam menu, to żeby dało się na przykład kliknąć na strażnika i dać mu priorytet, w jakie zombie ma najlepiej strzelać. To by było naprawdę fajne. To na przykład nie marnowałby bełtów z kuszy na jakichś yy, prymitywnych, słabych zombiaków.
Jak już lecą, to duże. Które są lepsze. I w ogóle dziwię się, że ja jeszcze w sumie na tym save'ie nie zobaczyłem czerwonego zombiaka, bo jest jeszcze czerwony. I nie wiem, czy on, on tutaj wejdzie kiedyś, czy on już był może? Ciekawe, od ilu kolonistów się respi. No nic nie robią. Co mają robić w sumie? Posiłków mam czterdzieści cztery, no to jest naprawdę duża ilość ich. Ale nic nie ma do robienia poza tym, no. Jeszcze zostało po prostu... E, to, to nie, to jest nieważne. Banner zone upgrade'ować. Bo... A poza tym, no to w sumie jak możemy wybadać też do tej kolonii na, na palach coś w tym stylu. Wybadać kolonizację, dzięki której... E, szybowiec. Okay. Dzięki której będzie można stawiać nowe wioski. I to może być faktycznie dobrym pomysłem. Wtedy można zrobić taką wioskę na wysokości czy coś, na wodzie na przykład. Znaleźć jakiś ocean i zrobić taki, taki wa-, water block w tej grze w sumie. To był może jakiś dobry pomysł, ciekawy w sumie w końcu. No ale cóż. No nie ma nic do roboty, no. A co miałoby być? Tylko ciekawe, jakby ten tryb, y, tego, tryb, y, oblężenia działał przy, <laughs> przy takiej wiosce na wodzie, gdzie baner stoi na wodzie i zombie muszą przejść przez wodę, ale myślę, że im by to zadziałało, po prostu by się respiły. Nie wiem, czy zombie też mogą się respić w wodzie, bo jak nie mogą się respić w wodzie, a będziemy na takim naprawdę bardzo dużym oceanie gdzieś na środku, to będzie trzeba im zrobić w takim razie jakieś takie miejsce, gdzie mają się respić. Tam można by faktycznie coś chyba takiego trzeba było zrobić. No i co, no nie ma nic do roboty. Ja już chyba tą serię będę kończyć, bo to już nie ma co robić, no. No to już mówię to chyba dziesiąty raz. No i w sumie to jeszcze sobie ustawiłem tą ilość zombiaków na bardzo wysoki, więc możemy zobaczyć, ile tych zombiaków przyjdzie. To będzie jeszcze ostatni, po prostu ostatni, jakby to powiedzieć, nie wiem, yy, ostatnia część tego odcinka. No, można tak powiedzieć chyba. O, już się robi noc, a ja włączyłem dużą ilość zombie w nocy. Bardzo dużą w sumie. Z tym bardzo, bardzo, bardzo dobrze ułożonym politykiem oczywiście. I tak, teraz się zespanuje jeszcze czerwony zombie. Mam nadzieję, że się zespanuje, wtedy będzie po prostu super.
No cóż, no to trzeba czekać. I patrzeć, czy się coś zrobi, czy nie. Ale po prostu mi się zdaje, że to będzie jak zawsze, że <laughs> duży, że coś nic się po prostu nie stanie i po prostu będzie większa ilość zombie. Będzie po prostu niezauważalne dla mnie. Ten mój kusznik, to on tu po prostu stoi i wybija też zombie, które gdzieś tam są. Więc no. I on też ma bardzo duży zasięg. No, w sumie to nie wiem, czy ma duży zasięg. Ja bym pewnie miał dziesięć razy większy. Ciekawe, czy jakby stał gdzieś super wysoko, to bym mógł zestrzelić na przykład na tej wieży, to bym mógł zestrzelić zombie, który gdzieś tam po tamtej górze łazi. Kuszy. Ciekawe. Pewnie nie. No ale może. Może by mu się udało. Dosłownie nie zdążył się obrócić, a ten już go zestrzelił. Może nie, że oni jednak nie mają różnicy zasięgu. To też jest możliwe. Oni chyba faktycznie nie mają żadnej różnicy w tym, jak daleko mogą strzelać z tych swoich broni. Przydałby się jeszcze jakiś taki strażnik z mieczem czy coś. Może. Ciekawe. Patrzymy, czy coś ciekawego się zrespiło. A ile ty? Wow. Na strzała pada zielony zombie. To w takim razie czerwony musi padać na strzała od tej. Yy, no, od muszkietu. Ja mogę tu latać i wybijać zielone zombiaki. W tej grze to by się przydał jeszcze jakiś, nie wiem, <laughs> nie wiem, machine gun czy coś. No to ciekawe, machine gun. W sumie? No bo dużo tego idzie. Ale oni sobie dadzą radę, no bo mają tutaj taki długi, długi szlaczek. Chociaż... Chociaż mogą sobie nie dać rady. Mają tych strzał mnóstwo. Więc w sumie strażnik nocny z łuku może stać kolejny. Przyszedł ktoś? Gdzie powinien iść? Tak, tam stoi już. O, idzie. O, ja cię kręcę, dużo tego się trzeba robić. To ja może stanę z tym mieczykiem i będę ich bić. Mieczyka. Nie no, sporo ich tu jest. W sumie mógłbym zawsze na takiej ilości zombiaków grać, bo to dlaczego by nie? To nie jest dla mnie żadna trudność, więc nie wiem, po co on tam wlazł.
Ten kusznik tam coś zestrzeliwuje też. Można by też drugiego stworzyć, dlaczego by nie? Chociaż nie wiem, czy mi bełtów wystarczyło. No dobra, zrobimy jeszcze jednego kusznika. A może oni mają faktycznie jakieś wbudowane to, żeby strzelali w tych lepszych na początku. Ciekawe, czy tak mają. Ale dużo tych zielonych przyszło, ale żeby przyszedł czerwony, trzeba mieć chyba po prostu więcej kolonistów i tyle. Kiedy przyjdzie? O, już idzie tutaj. No, bardzo szybko idziesz. Idziesz z prędkością, kurde, światła po prostu, serio. No, wreszcie przyszedł. No i teraz oni tych zombiaków wystrzeliwują jak muchy jakieś. I można by jeszcze wstawić... Yy, nie no, dzienny to jeden z łukiem wystarczy. Nie, zajmowanie przecież. O kurde. Aha. No dobra. Okej, wybadał nam się ten. Eee, wow, rusznikarza możemy wybadać, <laughs> tylko że ołowiu nie mamy. Aha. No to nie wiem. Kurde, szkoda, że nie możemy tego znaleźć nigdzie. No dobra, no to noc z dużymi zombiakami została przetrwana, więc nic ciekawego się nie działo. Tak, ja byłem Shadow, to było Colony Survival, odcinek piąty, czyli ostatni. Cześć!